I niszczymy kolejne pudełeczko. Smutną energię plazmową. Teraz możemy podnieść, bo właśnie zmarnowaliśmy trochę tej energii. No okej, ty już pewnie nie żyjesz. Czy jeszcze żyjesz? Żyjesz? Nie żyjesz. Dobrze. Jest tak. Wow. Wow. No cześć. Kurde, naprawdę spodziewałem się, że ta gra będzie straszniejsza. No póki co jest w miarę, nie wiem, czy można powiedzieć przewidywalną, no ale przynajmniej można zauważyć. Coś znalazłem. USG inżyniera. Dział inżynierii kosmicznej, faktura z naprawy wahadłowca, dzień misji drugi. Uszkodzony żyroskop czołowy, statek USG ISH S03. Wymieniono obecnie sprawny. Dzień misji trzeci. Uszkodzony celownik 4D. Statek USG ISH S01 nadal w naprawie. Dzień misji czwarty. Uszkodzone amortyzatory lądownika. Statek USG ISH S05. Całkowita wymiana. Obecnie sprawny. Uszkodzone wzierniki przedni i lewy przedni. Statek USG ISH S04. Wymienione obecnie sprawne. Dzień misji piąty. Jeszcze niżej. Dzień misji piąty. Uszkodzony kołnierz dopalacza, statek USG ISH S05. Naprawiony, obecnie sprawny. Notatka inżyniera Wright JF, drugi inżynier, sektor naprawczy. Okay. Czyli to wszystko sprawne. A, o czymś mówiłem, ale już nie pamiętam o czym. Rozmowa, już w miejscu. Więc spodziewałem się, że naprawdę ta gra będzie straszniejsza. Bo jak na razie można się spodziewać, że coś tu wyskoczy nagle. Jak się wie, że to jest horror, że będą się działy takie rzeczy, to człowiek się trochę zaczyna spodziewać, że właśnie coś takiego będzie się działo, więc to jest... No póki co jestem trochę rozczarowany tą grą, no cóż, zobaczymy, co będzie dalej. Nie wiem, czy to przez poziom trudności, czy to po prostu... Wow, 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 dobra, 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 dobra. Uspokój się, uspokój się, dobra.
Okej, to było... To muszę przyznać, to było całkiem, całkiem fajne. Więcej takich rzeczy, naprawdę bardzo więcej mi się przydało, bo póki co naprawdę tylko idę i strzelam, nagle coś wychodzi i okej, zabiję to. Trochę zmarnuję amunicję, ale co tam, ważne, żeby zabić. Ekwipunek pełny. Naprawdę, więcej, więcej takich sytuacji jak ta, która miała miejsce tutaj przed chwilą. W tej windzie. Bo póki co jestem naprawdę bardzo rozczarowany poziomem straszenia w tej grze. Chyba że naprawdę później to się zmieni. Otwórz drzwi. Coś tu jest. Nie. I jedziemy dalej. Czy pojedziemy? W górę czy w dół? Ciemno jak w dupie. I w ciemno. I jasne. Gdzie się otworzy? Z tyłu się otworzy. Chyba powinniśmy wrócić tam, skąd przyszliśmy, czyli... Tutaj? Nie, chyba nie. Nie, tam nie. Tutaj, tak, to było tutaj. Wow, wow, wow. To mi się podoba właśnie, takie sytuacje, że faktycznie nic nie wyskakuje, ale coś przebiega obok i taka właśnie gra na psychikę, że tak powiem. Nie na straszenie tymi jumpscarami. To jest o wiele lepiej działa właśnie na taki poziom straszenia, niż gdyby nagle miało coś mi wyskoczyć. I właśnie straszenie psychologiczne, że tak to nazwę. Jest najlepsze. Najlepsze straszenie, jakie może być. Płyta. No, co jest? Brakuje płyty danych. No przecież mam tą płytę. Co jest? Gdzie ją trzeba wsadzić? Tutaj? Brak płyty. No dobra, mam tą płytę. Chyba. A? Cholera, chyba nie mam. Nie wiem. Coś się z tym... Coś mi tu nie pasuje.
Mam tą płytę, czy nie mam tej płyty? Nie widzę. Ekwipunek, okej. Ważne, przesuń, enter, wybierz. Co ja tu mam? Klucz do stacji naprawczej. A, to ja dopiero klucz zdobyłem. Dobra, o. Myślałem, że się ciemno zrobiło, czy faktycznie światło zgasło. Dobra, ja dopiero klucz zdobyłem. Ja myślałem, że faktycznie mam już tą kartę, a to dopiero klucz. Dobra, to lecimy dalej. Tutaj w ogóle się nie Yeah, gramy w piłkę z zwłokami. Okay. Tutaj jest wszystko, co pozabijane. Zwłoki poznikały, super. I znowu zabawa tymi drzwiami. Miejmy nadzieję, że tym razem też mi się uda. Celujemy. I C. I biegniemy. A, dobra, udało się. Tu, dobra. Myślałem, że to będzie trudniejsze. No, jednak nie. Jednak jest o wiele prostsze, niż się wydawało. Otwórzmy. Tak na wszelki wypadek lepiej sobie zapisywać w każdym możliwym miejscu. Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy za chwilę. Nawet jeżeli póki co gra się wydaje rozczarowująca pod względem straszenia potworków, więc nigdy nie wiadomo, co się tak naprawdę za chwilę może wydarzyć. Dobra, gdzie ja powinienem teraz iść? W toalecie już byłem. Co potrzebuję drugi raz. O, tu jest pomieszczenie ładunkowe. Okej, ale jest zamknięte. Czy to tutaj ten klucz? Nie. To nie tutaj jest potrzebny ten klucz. Idźmy dalej. Tutaj. Coś tu wyskoczy? Wyskoczy. Wyskoczy. Okej. Ładowanie stacji. Okej, sobie troszkę. Cholera, byłem już tutaj. Czyżbym się zgubił? Niemożliwe. Tak, tutaj już byliśmy. Tam wejść się nie da, tam już pewnie też byliśmy. Tutaj jest zamknięte, okej. Jeszcze raz, do czego jest ten klucz? Do stacji naprawczej, magazynu konserwacyjnego. Enter, wybierz. Nic się nie dzieje, dobra.
Biegnijmy jeszcze raz w tę stronę. Cała zabawa z tymi drzwiami. Jeżeli się okaże, że niepotrzebnie szedłem przez te drzwi, w pewnym momencie zginę przez te drzwi, to będę niezadowolony. To nie każdy był w tym miejscu. No nic, wróćmy. Jeszcze raz tutaj. Tutaj. Czyli kontroli kolejki. Ale tutaj chyba byłem już. Tutaj cień przebieg, o ile się nie mylę. No dobra. Tak. No to mamy teraz pierwszą chyba łamigłówkę, o ile się nie mylę. Jeżeli można tak to nazwać w ogóle. To jest do poczekalni. Już idźmy do poczekalni, przejdźmy dalej. Okej, dźwięk był niezbyt przyjemny. Otwórz, otwórz, otwórz. Coś tu wyskoczy? Nie. Nic tutaj nie ma. Aha, to jest sam początek. Czyli miejsce, w którym zaczęliśmy. Energia plazmowa, energia plazmowa już pełno. Tutaj raczej windą nie pojadę. Cholera, zgubiliśmy się. Chociaż pewnie ci, którzy już grali w tę grę, wiedzą, jak trzeba iść, gdzie trzeba iść, w które drzwi wejść, w którym zakręcie skręcić. No ja póki co jestem noobem, jak widzicie. Okej, to nie da. No i zatrzymał się, biegnie. Tak, otwórz. Tutaj nigdzie na razie nie wejdę. Tutaj też nie da rady. <laughs> No cóż. Ja teraz pobiegam, coś mi się wydaje, więc wrócę do was, jak znajdę miejsce, do którego powinienem przejść. Winda. Czy to winda gdzieś mnie... O proszę, znaleźliśmy. Znaleźliśmy miejsce, do którego powinniśmy się udać. Co to jest? Warsztat.
Use power nodes to upgrade your weapons and rig.
O proszę, jak fajnie. Do tego są dobre informacje.
Dobra. Tego się otworzyć nie da. Jest średnio zestaw medyczny. Użyjmy sobie jednego zestawu medycznego. Tak, mamy go na razie sporo. Płyta danych. O tak, to po to właśnie tutaj przyszliśmy. Sprawdźmy, jakie ulepszenia są dostępne. Piła plazmowa. Co ty tutaj do piły plazmowej możesz dać? Chyba nic. Rig, czyli domyślam się, że więcej niż... Aha, tak, punkty wytrzymałości, tlen, moduł stazy, więcej energii, czas trwania stazy. Póki co chyba sobie wybiorę obrażenia, pojemność, przeładuj, szybkość. Obrażenia to są wystarczająco duże. Jak na ten etap gry mi się wydaje, pojemność raczej też. Ulepszmy sobie trochę tego rigu, żeby mieć więcej zdrowia. A jak się robi? Aha, w ten sposób. 25% zdrowia. Nieważne, który wybiorę. Dobra. Musiał najpierw wziąć ten? Mam nadzieję, że nie. Wybierz, nie wykryto żadnego ostatecznego węzła. No okej, czyli trzeba iść po kolei. Czyli najpierw tlen, dopiero potem punkty wytrzymałości. Trzeba iść po kolei. Kurde, to mi się nie podoba. Nie tego się spodziewałem. O co nie spodziewałem? A, escape, dobra. Piła plazmowa. Sprawdźmy tutaj. Pojemność. Na sam początek pojemność. To było całkiem, całkiem przyjemne. Albo obrażenia. Pojemność albo obrażenia. Chociaż nie wiem, na sam początek pewnie więcej zdrowia by mi się przydało. A moduł stazy. Czyli tak, najpierw trzeba zmarnować ten węzeł, żeby nic nie dostać. Później kolejny, żeby nic nie dostać. I chyba można wybrać, albo się pójdzie w energię, albo w czas trwania. No i nic, ulepszmy jednak ten rig. Przydzielić węzeł do tak. Czyli mamy F. Czyli mamy teraz więcej tlenu. Nie. Jak zwykle punkcik zmarnowany. Na samym początku. Trzeba zmarnować, dopiero potem kolejny jeszcze jeden zmarnować. I dopiero potem kolejny doda mi ten 25 punktów zdrowia. Super. Dobra, już zostało dodane. Tak więc wracamy.
Rig ulepszony. Ulepsz ekwipunek. Teraz już mogę wrócić. Teraz już tego nie mamy.
That's it, Isaac. Take the board back to tram control and slot it into the computer array. That should get the tram system back online.
Okej, biegniemy do kolegi. Wow, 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 wow. Miałeś być martwy. Gin. No. Okej, okej, to było dobre. To było naprawdę bardzo dobre. Czegoś, czego się nie spodziewałem. Dobra, więcej takich sytuacji mam nadzieję, że będzie. <laughs> Wracajmy windą na górę. Czy ja byłem głupiem? Wow! Okej. Słyszałem jakiś dźwięk jakiegoś potworka, ale nie spodziewałem się, że akurat pojawi się za mną. Myślałem, że z tej strony drzwi się otworzą. Okej, moja pamięć wygląda na to, że jest słaba, albo mnie po prostu sama lubi denerwować. Bo drzwi faktycznie miały się otworzyć z tyłu, ale nie myślałem, myślałem, że z tej strony, z tamtej strony że się otworzą. Jednak. Więc się nawet obróciłem na tę stronę. No nic, nieważne. Przebiegnie drugi raz ten cień, czy nie? Dobra, nic z tyłu nie ma. Się pojawi? No nie. Okej, bo jesteśmy w miarę bezpieczni jeszcze w tym miejscu. Nic, zamontujmy na płytę.
Tram control computer now online.
Yeah, hurra! Pytam na cel. Dobra, płyta jest podłączona. Teraz do tego komputerka. Panie inżynierze.
Shipwide tram system reinitialized. All trams now operational. Tram arriving at flight deck station. Quarantine lifted.
Okej.
All right, we're on board and heading to the bridge. Good work.
Strange. The quarantine just lifted.
Nie, oni odjeżdżają, ja zostaję.
Whatever was in the flight lounge must have left. That's lucky for us. Isaac, get back to the Kellion and prep it for launch. We'll find out what we can from the bridge and meet you there.
If we live that long... You're out of your league, Hammond. This is suicide. We're going to die out here.
Your lack of confidence in me is duly noted, Miss Daniels. But I have a mission to complete, and that's exactly what I am going to do, with or without you. Do we understand each other?
Just get us out of here alive.
Okej, ten pan dowódca jest jakiś naprawdę bardzo niemiły. Na wszelki wypadek sobie zapiszmy. A sterowania myszką tutaj trzeba się naprawdę przyzwyczaić. A, tak. Cóż, idźmy dalej. O. Okej. To nie był przyjemny dźwięk. Mam nadzieję, że idę w dobrym kierunku. Halo, jest tu kto? Aha, dobra, nie idę w dobrym kierunku. Może. Wcześniej tutaj było więcej światła, albo mi się wydaje. No, zamykaj. Ciemno, ciemno jak w dupie. No hej. Okej, to mogę się spodziewać, że tam już coś będzie. Pewnie wyskoczy albo na mnie, albo po prostu będzie sobie gdzieś leżeć i udawać trupa. A, okej. Tędy sobie przybiegł. Co, ucieka ode mnie? Tak, uciekaj, uciekaj. Widzę cię. No się nie boi. Już. Tak prędzej czy później cię dorwę. Mi się nie podoba. Tak! O, jeszcze jeden. Dobra, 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 dobra. Zacznij się.
To było fajne. Mógł się jeszcze jeden za mną pojawić. To już by było w ogóle <laughs> przyjemne, że tak powiem. No nic, idźmy dalej, idźmy dalej. Czyżby to był ten, który tutaj uciekał? Kto wie? We'll never know. Poczekalnia. Otwórz, tak, otwórz. Halo, jest tu to. No cóż, wróciliśmy do miejsca, w którym się wszystko zaczęło.
Isaac, we made it to the bridge. It's a nightmare up here. No survivors. We're going to try to get to the command computer. Wish us luck.
Powodzenia. Okej, zapiszmy sobie na wszelki wypadek.